Cześć, dzisiaj gramy Movie Star Planet, tak. Gramy w Movie Star, w Movie Star Planet, tada. No dobra. Pozdrawiam Szaretti. Dobra. No, pozdrawiam serdecznie. A kolor chciałam zmienić na czerwony, bo teraz tylko pisać na czerwono postanowiłam. Mm. Napisałaś mi? Nie, nie, nie napisałaś. Na tym koncie ktoś mi napisał. Już spokojnie odpisuję. Mogę prezent na odcinek. Nie wiem. Słuchajcie, em, jak widzicie, czas mija z V I P-em, czas mija. Coraz mniej czasu mamy oczywiście, jak widzicie. No coraz mniej, o wiele mniej, o wiele mniej, o wiele mniej. pięćdziesiąt jeden minut do końca V I P-a. Słuchajcie, proszę was o prezenty, bo naprawdę nie mam dużo nic, prawie nic nie mam, tak szczerze mówiąc. No właśnie, i ja nie chcę ten. Mi już na nic nawet nie starczy, na żadne usta, na nic. Po prostu mi już nie starczy, żebym kupiła sobie jeszcze przed V I P-em. Z tego konta się nie przesyła mnie. To jest najbardziej, najbardziej dobra osoba, naprawdę. Pozdro dla ciebie, że jesteś taką dobrą osobą. Myślę, że ci kiedyś wyślę pozdro. Autograf. <laughs> Dom estaras. Cuando camino. Jestem Hiszpanką, słuchajcie. A, masz łapkę, ale mam dwa diaksy.
Dobra, słuchajcie, jesteśmy na tym dalej koncie, dalej gramy, dalej zasuwamy. Na tym koncie też mi pomagacie, naprawdę. Może wbijemy kolejny level, a może nie. Don't jest teraz. Okej, coś tam napisałaś. To o co? Ajdź. Zamianę zrobiliśmy. No rzecz. Słuchajcie, pozdrawiam Szaretti. Szaretti! Tak się czyta nick, bardzo serdecznie. Dziękuję. Bardzo, bardzo dziękuję za tą koszulkę. Mam pytan, pytanko. Na M S P mnie, słuchajcie, to troszeczkę wkurza, że nie da się mieć kolekcji po prostu tych ust. Że na przykład kupuje się kilka ust oczu i się wymienia na przykład te oczy na taki, na ten, ten, nie? Zrobisz ładnego luka. No, nawet mi na to takie coś nie starczy. Słuchajcie. O nie. Czekajcie. Coś, co muszę zobaczyć i to bardzo szybko. To jest teraz. I to wszystko wyjaśnione. Ponieważ jedna dziewczyna kupywała usta. Ja myślałam, że to są te usta. A jednak się okazało, że ona sobie te kupiła. Czy, czy te albo te. Te albo też co kupiła, ale wątpię. Ciemno miała takie strasznie. Dobra.